Jak wspomnieliśmy na początku, udaliśmy się z Tomkiem na rynek. Rynek, na którym jesteśmy, to fizyczne miejsce, plac, na którym znajdują się stragany i stoiska wystawiane przez sprzedawców i na który przychodzą ludzie tacy jak Tomek, aby coś kupić. Na pewno każdy z Was był na takim rynku, albo przynajmniej w centrum handlowym, gdzie jest wiele różnych sklepów, które chcą coś sprzedać i przychodzi tam wiele osób, które chcą coś kupić. W ekonomii rynek oznacza trochę co innego, choć jest to podobne pojęcie. Jest podobne, ponieważ w dalszym ciągu chodzi o kupowanie i sprzedawanie, choć rynek jako pojęcie ekonomiczne nie oznacza już konkretnego fizycznego miejsca. Rynek w ekonomii oznacza wszystkie transakcje kupna i sprzedaży, jakie tylko istnieją. Gdy kupujecie coś na straganie, tworzycie ekonomiczny rynek. Gdy kupujecie coś w internecie, w sklepie, w hurtowni, w galerii lub w restauracji, również tworzycie ekonomiczny rynek. Tworzycie rynek również wtedy, gdy cokolwiek sprzedajecie, niezależnie od tego, czy założylibyście duży sklep, czy na przykład skosilibyście sąsiadowi trawę za pieniądze. Tam, gdzie występuje transakcja kupna i sprzedaży, tam istnieje rynek, a rynek tworzą wszyscy ludzie, którzy kupują i sprzedają. Możemy jednak na własne potrzeby dzielić rynek na różne rodzaje, które pomogą nam lepiej określić, o co nam chodzi. Na przykład możemy wyróżnić tylko rynek ziemniaków, co będzie obejmowało wszystkie transakcje kupna i sprzedaży ziemniaków na świecie. Ten rynek tworzy Tomek, który kupił ziemniaki u rolnika, ale tworzy go również ogromna hurtownia spożywcza, która kupuje ziemniaki od wielu rolników posiadających duże powierzchnie pól uprawnych. Gdy chcemy oddzielić od siebie takie małe zakupy Tomka od zakupów hurtowni, musimy dalej podzielić rynek na detaliczny i hurtowy rynek ziemniaków. A gdy chcemy sprawdzić, jakich transakcji dokonuje się tylko w Polsce, to musimy spojrzeć na polski rynek ziemniaków. Rynek możemy dzielić na bardzo wiele różnych sposobów, w zależności od tego, jakich informacji na temat kupna i sprzedaży potrzebujemy. To nazywamy rodzajami rynku. Więc gdy usłyszycie przykładowo o rynku złota, będziecie już wiedzieć, że to pojęcie określa wszystkie transakcje kupna i sprzedaży samego złota. Tomek chodzi na rynek, na który dziś z nim poszliśmy, od wielu lat. Zawsze miło gawędzi sobie ze sprzedawcami. Podczas tych lat słyszał zarówno, że interesy idą dobrze i jest dobra koniunktura, jak i to, że interesy idą źle, ponieważ zbliżamy się do recesji albo że jest kryzys. Nigdy do końca nie rozumiał tych pojęć i mógł tylko gratulować dobrych wyników lub współczująco kiwać głową, gdy czasy były złe. Jak to jest z tą gospodarką? Czy można mierzyć jej wielkość? Czy może sobie dobrze radzić? Lub czy może sobie radzić źle? Od czego to wszystko zależy? Spokojnie, po kolei rozwiążemy sobie ten węzeł.
Zacznijmy od wielkości gospodarki. Czy da się ją mierzyć? Da się. Co więcej, możemy nie tylko mierzyć jej wielkość, ale także sprawdzać, czy ona rośnie, czy się zmniejsza w czasie. W jaki sposób to robimy? Używamy do tego wskaźnika PKB. PKB to skrót, który oznacza produkt krajowy brutto. Oznacza wartość wszystkich dóbr i usług finalnych wytworzonych na terenie danego kraju w danym czasie. Uff, brzmi to skomplikowanie, prawda? Wyjaśnijmy to lepiej. Dobra to środki, które mogą być wykorzystane do zaspokojenia potrzeb. Dobra i usługi finalne to takie, które są kupowane przez ich ostatecznego użytkownika, czyli nie będą dalej przekształcane w coś innego. Wytworzone na terenie danego kraju oznacza, że te dobra i usługi muszą być wykonane na przykład w Polsce, gdy liczymy polskie PKB, ale nie musi ich wykonać koniecznie polska firma. Może je wykonać również zagraniczna firma, która działa na terenie naszego kraju i dostarcza dobra lub usługi Polakom. I na koniec, w danym czasie oznacza, że przy liczeniu PKB bierze się pod uwagę jakiś okres, w którym te dobra i usługi zostały wykonane. Najczęściej jest to rok, choć oblicza się też PKB dla krótszych okresów, np. kwartał. Zatem można powiedzieć, że PKB wskazuje, ile nowych dóbr i usług finalnych wyprodukowano i sprzedano w danym kraju w danym czasie. PKB w Polsce w 2021 roku wyniósł trochę ponad 2,6 biliona złotych. Przypomnijmy, że bilion to milion milionów. Czy to dużo, czy mało w kontekście całego kraju? To bardzo trudne pytanie. Ważniejsze jest pytanie, czy PKB było większe niż w roku poprzedzającym. Tu odpowiedź jest dużo prostsza, bo gdy porównujemy zeszłoroczne PKB z PKB roku 2020, okazuje się, że jest ono większe o 6,8%. A to już całkiem dobry wynik i oznacza, że mieliśmy wzrost gospodarczy. Gdy umiemy już określić wielkość gospodarki w danym okresie, możemy też porównywać jej wielkość z poprzednimi okresami. Możemy na przykład sprawdzić, czy gospodarka w tym roku będzie większa czy mniejsza niż w zeszłym roku. Może być również taka sama jak w zeszłym roku. Co mówią nam takie porównania? Gdy przeprowadzimy je prawidłowo, czyli uwzględnimy zmiany cen, mówią nam, o ile więcej lub mniej wyprodukowano i sprzedano dóbr w kraju w porównaniu do zeszłego roku. Jeśli wyprodukowano ich więcej, oznacza to zwykle wzrost dobrobytu mieszkańców kraju i nazywamy to wzrostem gospodarczym. Jeśli wyprodukowano ich mniej, to niestety zwykle oznacza to spadek dobrobytu i nazywamy to recesją gospodarczą. Gdy z kolei wyprodukowano ich tyle samo, to sytuacja mieszkańców pozostała bez zmian i nazywamy to stagnacją.
Takie gospodarcze wahania, czyli fakt, że co jakiś czas sytuacja gospodarcza zmienia się z dobrej w złą i to się powtarza, nazywamy cyklem koniunkturalnym. Gdy sytuacja gospodarcza jest dobra, możecie usłyszeć określenia takie jak boom gospodarczy, dobra koniunktura, hossa, rozkwit gospodarczy i tym podobne. Gdy sytuacja jest zła, używa się określeń takich jak kryzys, recesja, załamanie gospodarcze, zła koniunktura lub bessa. Określenia hossa i bessa odnoszą się w szczególności do rynków finansowych, czyli rynku, na którym sprzedawane i kupowane są rozmaite instrumenty finansowe. Czasem można usłyszeć, że nikt nie wie, co powoduje występowanie kryzysów na rynku, jednak to nieprawda. Ekonomiści proponują kilka różnych wyjaśnień, jak to się dzieje, że gospodarka ulega nagłym spowolnieniom. Jako zadanie dla chętnych możecie poszukać tych wyjaśnień pod hasłem teoria cyklu koniunkturalnego. Warto pamiętać, że samo to, iż kraj ma wysokie PKB, nie oznacza, że jego mieszkańcy są bogaci albo że wszystkim jego mieszkańcom powodzi się podobnie. Wyobraźmy sobie dwa kraje, które mają takie samo PKB w danym roku, czyli 2 biliony złotych. Pierwszy kraj ma 20 milionów mieszkańców, a drugi 40 milionów mieszkańców. Od razu widzimy, że na pojedynczego mieszkańca pierwszego kraju przypada dużo większa kwota PKB niż na mieszkańca drugiego kraju. Choć same kraje mają identyczne PKB, ich mieszkańcy mogą znajdować się w zupełnie innej sytuacji materialnej. Aby lepiej pokazać sytuację pojedynczych mieszkańców danego kraju, używa się wskaźnika PKB per capita, czyli PKB, które przypada na głowę mieszkańca. Wystarczy podzielić całą kwotę PKB na liczbę mieszkańców kraju. To lepiej, choć wciąż nie idealnie, pokazuje nam różnicę w sytuacji mieszkańców obu krajów, a nie sytuację gospodarczą samych krajów.